Dobrze, pamiętasz o czym?
No.
Ja też. Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy o Jezusie, który chwali setnika. U nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Kiedy o tym myślę, zastanawiam się, czy w moim życiu jest ktoś taki, kto jest dla mnie autorytetem, kto ma tak dużą wiarę, taką relację z Panem Bogiem, że mogę do Niego przyjść, poradzić się. Kierownik duchowy, może jakiś święty, którego życie obserwuję, czytam jego myśli i w pewien sposób patrzę na swoje życie przez ten też pryzmat drugiego człowieka. Myślę, że to, co trudne dzisiaj w Ewangelii, to taka postawa zależności, bo nikt nie lubi, żeby mu rozkazywać. To jest też takie nieludzkie. Mówi idź, a idzie, innemu zrób, a robi to. No chyba nikt nie chciałby, żeby być w takiej postawie zależności. Mam nad sobą kogoś, kogoś, kto mi rozkazuje, a jednak wiara to jest ostatecznie uznanie zależności, że nade mną jest Bóg. Co innego jeszcze zrozumieć, że Bóg, który mnie kocha, który ma dla mnie niesamowity plan zbawienia. Ale dzisiaj właśnie akurat to słowo tak dotyka mojego serca. Ta zależność i miłość Boża.
To ja jakby też ten moment Ewangelii, tylko trochę od drugiej strony. Mianowicie od strony tych uczonych w piśmie, którzy byli tam z Jezusem, którzy słuchali tego wszystkiego, że pochwalił wiarę kogoś, kto tam uchodził za nieuczciwego. I ja tak się zastanawiam, jak oni się musieli czuć, jak tacy oburzeni, wręcz obrażeni. Zastanawiam się, ile razy ja się tak czuję, kiedy wydaje mi się, że jestem wszechwiedzący i wszechwierzący i że no, gdzieś tam dużo posługuję, dużo robię, gdzieś tam takie są właśnie działalności. Przychodzi ktoś, kogo bym nie uważał za osobę wierzącą albo taką, która mogłaby też posługiwać w jakiś sposób. I się okazuje, że jednak tak jest i że może nawet jest lepsza ode mnie. I tutaj Pan Jezus uczy mnie pokory w tym fragmencie, że pamiętaj, że twoje miejsce jest za mną, żeby się tam nie wywyższać, nie uważać za najlepszego, tylko właśnie idź za mną, a może spotkasz kogoś jeszcze, jeszcze lepszego, jeszcze ważniejszego niż ty sam.
O tym mówi właśnie Jezus, że setnik jest taką osobą, że nie jest stosownie go chwalić. A na końcu czytamy, że ze wschodu i zachodu przyjdą, zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem, Jakubem.
Do jedności nas Pan Bóg zaprasza. Też pokazuje, że no może dzisiaj żyję w katolickim kraju, może chodzę do kościoła, ale czy rzeczywiście jestem tak wierzący, czy jestem lepszy od innych? No Jezus mówi, że no niekoniecznie, że może nas zawstydzić.
Dziękujemy za to spotkanie. Zajrzyjcie do linków w opisie i widzimy się jutro.